Dzisiaj mam y, wspaniałą kreację, która składa się z płytek komputerowych. Chcę Wam pokazać, jak, jak można wykorzystać inaczej po prostu elektroniczne śmieci, które nie zostały wyrzucone do zwykłego kosza na śmieci, ale do specjalnego kosza na śmieci. Skąd mogliśmy je odzyskać i, i e, artyści, e, tutaj w tym wypadku projektantka Alicja mogła stworzyć coś takiego. E, to dalej to, co mam na sobie, to jest coś, to jest nasz prywatny recycling. Mój mąż Adi, który jest nie tylko liderem zespołu Nolo ale jest również malarzem. Maluje po prostu na starych, skórzanych kurtkach, które kupujemy je za grosze w różnych second handach albo ściągamy od znajomych jakąś ktoś co wyrzucić i wtedy je malujemy i powstają właśnie takie mini dzieła sztuki. Każda jest inna zresztą. To jest ważne, żebyśmy zaczęli też segregować modę, bo jak wiemy, kilka ton ciuchów rocznie jest wyrzucanych, zaśmieca strasznie ziemię. Fajnie, bo było gdybyśmy mogli jakoś te ciuchy rzeczywiście puścić w obieg, no bo umówmy się, że nie często kupujemy ciuchy na jeden sezon, nie? Coś modnego już jest w, przyszłym w przyszłym roku. Yy, ja wiele rzeczy nieraz założę, tylko raz, bo mogę je założyć tylko raz, prawda na ściankę czy gdzieś. I... I dlatego no, nie wiem, no trzeba coś wymyślać. Ja bym o takiej na przykład ogólnej wypożyczalni, że sobie wypożyczasz, oddajesz i ktoś inny też może założyć. Ale fajne są też pomysły takie, wiem, że sporo y, też projektantów tak działa, że recyklinguje ciuchy właśnie, stare szyje ze starych nowe, łączy. No to jest bardzo ważne, żeby nadawać im drugie życie. Ja jestem naprawdę królową second handów. Jak jeżdżę na wioskę do mojej rodziny właśnie od strony Adriana, od strony męża na Suwalszczyznę, tam są naprawdę po prostu wynajduję takie perełki i mam mnóstwo oddziałów właśnie z second handów, starając się nadawać im też drugie życie. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to zapraszamy na Instagrama Adriana Painthead. Można sobie tam taką kurtkę zamówić w ogóle pod siebie, czyli wybrać sobie, jaki się chce mieć napis na niej i tak dalej. Natomiast to właściwie nie, nie jest to jakiś poważny biznes, raczej to wyszło z potrzeby serca i z tego, że zaczęliśmy malować dla siebie, Adi zaczął malować dla siebie, dla swojego zespołu i potem wszyscy znajomi, aktorzy na planie, na przykład, z którym pracowaliśmy, też zaczęli prosić, żeby im takie kurtki zrobić, namalować i już tych kurtek rzeczywiście trochę powstało. I co chwilę ktoś nam podrzuca albo kurtkę, albo marynarkę na przykład ale super, bo każda z nich jest inna. No i rzeczywiście przede wszystkim to jest coś od serca. To jest ktoś, kto, kto wkłada w to swoją pracę, swoją twórczość, swoje serce. To nie jest fabryczne i to jest jedyne w swoim rodzaju.